Cześć kryptowariacie. Witam Cię na moim kanale, gdzie znajdziesz codzienną dawkę analiz kryptowalut, poradniki edukacyjne, a nawet możliwość dołączenia do fajnej ekipy pasjonatów kryptowalut. Jak jesteś nowy w krypto, uczysz się, jak grać na giełdzie lub potrzebujesz kryptokonsultacji, a może po prostu podoba Ci się ten kanał i chcesz stać się częścią tego projektu, to wbijaj do mnie na Patronite'a, gdzie dołączysz do grupy ludzi, którzy codziennie inwestują na rynku krypto. Tam również masz bezpośredni kontakt ze mną. Pamiętaj jednak, że nie będę namawiał Cię do inwestowania, zakupu kryptowalut czy do zapisywania się na drogie, płatne szkolenia. Pokażę Ci jedynie moje ruchy na rynkach krypto. Wszystkie potrzebne informacje znajdziesz w opisie filmów na YouTubie, Twitterze i Instagramie. Pamiętaj też, że nigdy nie gram pieniędzmi moich widzów i nie piszę pod filmami wiadomości o kontakt na priv. To oszuści, którzy podszywają się pod twórców, więc ignoruj takie komentarze. A teraz dawaj lajka, klikaj suba i startujemy. Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zanim zaczniemy analizę naszych kryptowalut, zacznijmy sobie od paru ciekawostek. Dzisiaj oprócz oczywiście kryptowalut będziemy sobie patrzyli, co tam ciekawego na indeksach, jak indeksy wystartowały nam w tym tygodniu. To po pierwsze. Po drugie, pokażę Wam jeszcze taką ciekawostkę a propos tego naszego wskaźnika. To po drugie. A po trzecie, to mam taką, takie do Was pytanie, ponieważ bardzo dużo śledzę takich różnych projektów, które dopiero praktycznie niektóre już wystartowały, no ale na przykład bardzo dużo się będzie działo właśnie na tych projektach. Niektóre dopiero będą startowały, są praktycznie teraz w przed, przedsprzedaży. No i ja mogę Wam oczywiście też o takich materiałach robić różne materiały, tylko po ostatniej takiej, że tak powiem, gównoburzy, która się wylała na Twitterze, że niektórzy reklamowali skamy, gdzie dodatkowo nie oznaczali ich jako, że mieli płacone za nie, że były sponsorowane, no to teraz duży hejt wylał się po prostu na te osoby. Ja po prostu mógłbym wam zrobić, wplatać takie materiały o takich coinach, Tylko oczywiście pamiętajcie, ja nie reklamuję żadnych coinów, nie mam z żadną firmą od kryptowalut żadnej współpracy. Wiecie dobrze, że współpracuję tylko z BingX, z giełdą BingX oraz ze wskaźnikami Maximusa oraz jeszcze z CoinTracking, dlatego dobrze wiecie, z kim współpracuję. Nie są to żadne kryptowaluty, dlatego ja bym też nie chciał, żebyście się aż tak bardzo sugerowali tymi po prostu moimi opiniami. Ja mogę wam oczywiście, jeżeli będziecie mieli taką ochotę, przedstawiać wam takie różne ciekawe projekty, które będą startowały. Mogę wam pokazać, jak, w jaki sposób można je zakupić. Niektóre naprawdę mają bardzo fajne bonusy na start i naprawdę są obiecujące. No i trochę mnie to boli, że ja jako tutaj youtuber mógłbym wam po prostu nie powiedzieć o takich właśnie projektach, które mogłyby potencjalnie oczywiście dać zarobić. No i właśnie tu jest ten problem, żebym nie chciał być po prostu później pociągany przez kogoś, że po prostu stracił jakieś tam dolary swoje na takim projekcie. Ja po prostu też wchodzę sam prywatnie w takie projekty. No i oczywiście u nas na grupie rozmawiamy o takich projektach, nikogo nie namawiamy do zakupu, no ale to jest oczywiście też najlepszy sposób na większy zysk niż te właśnie coiny z pierwszej setki, które może nie dadzą już takiego zysku. Więc dajcie znać, czy po prostu byście chcieli coś takiego tutaj usłyszeć. Oczywiście ja za każdym razem zrobię dodatkowo jeszcze taką ramkę, że materiał nie jest sponsorowany albo że jest sponsorowany, ale nie przewiduję tutaj żadnych współprac z żadną firmą od kryptowalut. Dlatego bardzo tutaj bym chciał, żebyście przemyśleli to i dali mi znać w komentarzach. A my już lecimy dalej, z, oczywiście z Bitcoinem, od niego zaczniemy. No bo oczywiście jak był poniedziałek wieczór, poniedziałek, jak była niedziela wieczór, no to oczywiście mieliśmy spadki. Ja tutaj czekałem na te spadki. Nie wchodziłem na razie tutaj, w, przez cały dzień nie wchodziłem w żadną pozycję, a to z tego względu, że obserwowałem nasz wskaźnik, który mają dostępni patroni. I za chwilę wam pokażę, jak tutaj bardzo fajnie wskaźnik mi pokazał. Oczywiście kto mnie obserwuje na Instagramie bądź na Twitterze, no to widział już tutaj opis tego, co się wydarzyło na wskaźniku oraz moje wejście, które było ponad plus dwieście dziesięć procent.
zysku i powiem Wam, że chociaż to była dźwignia razy sto pięćdziesiąt, no to tutaj naprawdę byłem spokojny, ponieważ wskaźnik bardzo fajnie pokazał, tak jak zakładaliśmy od początku, żeby on pokazywał. No i w momencie, jak już miałem ponad pięćdziesiąt procent zysku, zabezpieczyłem to sobie fajnie stop lossem. Później po raz kolejny, jak się obudziłem w nocy, no to przesunąłem jeszcze na sto procent zysku, stop lossa jak już było około bodajże sto pięćdziesiąt. No i rano, jak już wskaźnik pokazał, że prawdopodobnie to może być już koniec tych spadków, no to zamknąłem tą pozycję z bardzo fajnym profitem. No i teraz zobaczmy, co tutaj się takiego wydarzyło. Ja sobie odpalę te wszystkie cztery wskaźniki od razu. No bo ten nasz wskaźnik Kung Fu, którego tak fajnie nazwaliśmy, no on się składa z czterech wskaźników. Z tego względu, że jeden nie jest nigdy na sto procent wiarygodny. Zaraz wam pokażę dlaczego. No a tutaj po prostu mamy M A C D, K W O, oscylatory różne wolumenu. Mamy to tak fajnie skomponowane, że po prostu jeżeli jest jakieś w ogóle zagrożenie, że sygnał może być trefny, no to po prostu któryś ze wskaźników nam go wyklucza. Ja może sobie wyłączę tutaj na tym głównym kolory. Teraz przybliżmy sobie wykres i już Wam pokazuję, o co tutaj chodziło wczoraj z tym wskaźnikiem. Tutaj cały czas obserwowałem rynek, ja to obserwowałem na godzinówce i tutaj w momencie, jak dostaliśmy pierwszy strzał w dół z siedemnaście tysięcy sto osiemdziesiąt pięć, w dół dostaliśmy na siedemnaście tysięcy sto i pojawiła się czerwona strzałka. Pamiętajcie też, że akurat na tym wskaźniku pierwsza czerwona strzałka nie robi tutaj nam sygnału, ponieważ lubią być to fałszywe tutaj tropy. No ale już druga strzałka dała mi sygnał do wchodzenia w shorta. Z tego względu, że tutaj drugi wskaźnik również był na czerwono, na short. Trzeci i czwarty też był na short. Jeżeli chociaż jeden z tych wskaźników byłby na long, wtedy nie wchodzimy po prostu w taką pozycję. No i tutaj, jak widzicie, bardzo fajnie zjechało nam w dół. No i tutaj w momencie, jak pokazała nam się Tutaj odbicie, zielona świeca, tutaj to już zamykałem pozycję. Taką mam po prostu, takie mam podejście, że jak znika nam czerwona strzałka, robi się jeszcze zielona świeca, wtedy już zamykamy pozycję. No i fajnie zrobiło to plus dwieście procent zysku. Spójrzcie tutaj, w tym miejscu mieliśmy pierwszą zieloną strzałkę, no i pojawiła się druga zielona strzałka i mogliśmy tutaj domniemywać, że polecimy do góry, ponieważ mamy już drugą zieloną strzałkę. No ale jak sobie zobaczycie, ten wskaźnik pokazywał nam shorta, czyli w takiej sytuacji już odpuszczamy całkowicie taką pozycję. No i tutaj analogicznie rzecz biorąc, tutaj również widzicie wzrost, mieliśmy zielone, zielone, zielone. W momencie jak pokazuje nam się czerwone, odpuszczamy. Tutaj też szło wyłapać ten cały wzrost do góry na tych wskaźnikach. Dlatego według mnie i według tutaj grupowiczów im więcej właśnie potwierdzeń, tym lepiej. Oczywiście będziemy chcieli tutaj zoptymalizować z tych czterech wskaźników, połączyć dwa w jeden, z tego względu, że część osób tutaj u nas na grupie ma darmowego, darmowe TradingView, no a na darmowym można mieć tylko trzy wskaźniki na wykresie, więc spróbujemy jeszcze to jakoś fajnie zoptymalizować, no ale ten ruch wczorajszy pokazało nam wzorcowo. Ja już pousuwam te wszystkie wskaźniki, żeby nam tutaj nie przeszkadzały. Narzucę sobie teraz moje linie, które tutaj zawsze są, zawsze je nakładam. I jak widzicie, dostajemy na Bitcoinie odreagowanie od szesnastu tysięcy osiemset siedemdziesiąt osiem. Tutaj ten poziom również był bardzo do przewidzenia, z tego względu, że na wykresach tutaj Maximusa na szesnaście tysięcy dziewięćset była bardzo wczoraj duża ściana zakupowa. Bardzo dużo było zleceń ustawionych, więc tutaj na szesnaście tysięcy dziewięćset to było bardzo do przewidzenia, że tutaj nam wykres zawróci i jak widzicie, faktycznie zawraca nam do góry. I teraz pytanie, co się może wydarzyć dalej? Według mnie polecimy sobie tutaj w okolicach między siedemnaście a siedemnaście dwieście, polecimy sobie w konsolidacji. A jak długo polecimy w konsolidacji? No jak wejdziecie sobie do mnie oczywiście na Twittera, to oprócz Bitcoin Flash Day, który ukazuje się codziennie, no to wczoraj również zamieściłem na cały tydzień ważne wydarzenia ekonomiczne w następnym tygodniu. Jak sobie zobaczycie, no to jutro mamy wskaźnik C P I w Stanach, no i oczywiście w środę mamy w Stanach spotkanie o stopach procentowych. Więc tutaj w tych dwóch dniach może nam troszkę pobujać wykresem i już właśnie na to czekam. Pamiętajcie, że oprócz e, tych wydarzeń ekonomicznych, to na początku tygodnia również wrzucam tutaj wydarzenia, które będą się działy w następnym tygodniu na kryptowalutach. No ale to wiecie, bo to omawialiśmy już wczoraj. E, wracamy sobie z powrotem do Bitcoina, więc założenie moje jest takie, że będziemy właśnie między siedemnaście a siedemnaście dwieście do tych nadchodzących wydarzeń. Możemy sobie jeszcze na wskaźnikach Maximusa, e, zobaczyć, e, na ProChartsach, e, zobaczyć wpływy rezerwy stablecoinów i rezerwy Bitcoina na giełdach. To nam też dużo może powiedzieć. No a dzisiaj, w dniu dzisiejszym, e, już dwa listingi również wleciały dla tych, co mają tutaj wykupione, e, wykupione, e, ten najdroższy pakiet, więc, e, można się już pomału szykować na jakieś ewentualne zakupy. Oczywiście wszystko macie też w linku pod filmem, e, w opisie pod filmem. Tam macie informacje, jak dołączyć również do tych wskaźników. Jak widzicie, bardzo tutaj maleją nam rezerwy i bitcoinów, i stablecoinów, więc tutaj, e, musi się wydarzyć, e, coś, mianowicie albo wpływy bitcoina i sprzedaż, albo wpływy stablecoina i zakupy na bitcoinie, e, które mogą ewentualnie tutaj wyciągać wykres do góry lub na dół. Więc tutaj warto jest też obserwować właśnie, e, co tutaj ciekawego się dzieje. A my lecimy dalej, bez zbędnego gadania. Możemy zobaczyć sobie dzisiaj, e, dominację Bitcoina, która bardzo rośnie. Jak widzicie, leci tutaj dosyć mocno do góry i już mamy praktycznie czterdzieści jeden procent dominacji Bitcoina. Zobaczmy sobie, e, Ethereum, jak sobie poradziło z tymi, e, wczorajszymi spadkami. No i nie było aż tak źle, zatrzymaliśmy się na tysiąc dwieście czterdzieści dolarów. No i tutaj delikatnie, bo w porównaniu do Bitcoina Bitcoin mocniej wybił do góry, to Ethereum tak tylko delikatnie sobie odbija. No i dzisiaj gwiazda naszego dnia, gwiazda naszego poniedziałku, B N B, które bardzo mocno poleciało w dół. I teraz pytanie, dlaczego B N B może lecieć w dół? Już Wam mówię, jeden z naszych patronów to wczoraj wyśledził. No i jak widzicie, tutaj wpadł taki news, który również ukazał się dzisiaj u mnie na Twitterze, no, że Binance nie przeszedł audytu, więc tutaj może być dosyć ciekawie w tym tygodniu a propos Binance'a. No a jak wiecie, jak Binance dostanie po tyłku, no to również coin Binance'a, czyli B N B, a jak widzicie, B N B dosyć mocno traci. Aktualnie trochę wyhamował tutaj na tej linii Fibo na dwieście siedemdziesiąt dwa dolary, no ale według mnie to może nie być jeszcze koniec. Możemy tutaj dosyć mocno sobie spaść, więc warto to też obserwować. Zerknijmy sobie na interwał może dzienny. No jak widzicie, dosyć mocny tutaj mamy zjazd. Jeżeli świeczka dzienna nam się zamknie pod linią Fibo, no to możemy mieć bardzo fajny retest i strzał jeszcze dużo głębiej. Na pewno nie jeden by się ucieszył, jakby cena spadła dużo niżej, wtedy można by sobie kupić parę B N B na spot. Ja nie ukrywam, że czekam na zjazd nawet do dwustu czternastu dolarów. No i to już nieraz powtarzałem tutaj podczas nagrywania filmów dla Was. To na tyle a propos B N B, taka ciekawostka. My wracamy sobie do interwału już godzinowego. No i parę coinów, które dzisiaj idą pod prąd. Zacznijmy sobie od coina Dash. Już go Wam pokazuję, który dosyć fajnie tutaj idzie do góry, no i walczy z tym oporem na czterdzieści osiem dolarów i dwadzieścia pięć centów. Ja już tutaj próbowałem w tych miejscach ustawiać się na short, no ale po jakimś czasie już odpuściłem, głównie po tym zjeździe. No i nawet cieszę się, ponieważ tutaj przy wjechaniu no, zaliczyliśmy praktycznie czterdzieści dziewięć dolarów, więc nie wiem, czy po prostu by mi stop lossa tutaj nie wybiło, a jak tutaj się ustawiałem, to miałem dosyć blisko tego stop lossa.
Lećmy sobie dalej, zobaczmy sobie trzy coiny jeszcze, które dosyć fajnie strzelały w ostatnich dniach, więc nawet na spot można było tutaj dosyć fajnie zarobić. Pierwszym z nich, z nich jest Ocean, który jest oczywiście na Binance. No i jak widzicie, on tutaj pierwszy raz strzelił, no i teraz drugi raz, no i tutaj w okolicach dziewiętnastu centów ma bardzo mocny opór. No niestety nie doleciało tutaj, ale patrząc na ten poprzedni strzał, jest możliwe, że za chwilę spróbuję jeszcze raz strzelić do góry. To był Ocean. Teraz zobaczmy sobie POLS, który tutaj, jak widzicie, bardzo lubi ostatnio strzelać. Jest również dostępny na Binance. No i widzicie, przy takich błahych niby strzałach, nie wchodząc tutaj nawet na dźwignię, no to zobaczcie sobie, że przy takim strzale jak był tutaj, no to mamy trzydzieści cztery procent zarobione na czysto. Tutaj ten strzał, który był, no to mieliśmy dziewiętnaście procent zysku, więc tutaj również można byłoby na spot pobawić się z wchodzeniem właśnie na tym coinie. No i ostatni na dzisiaj, ostatni rodzynek to będzie Starly, który jak widzicie też bardzo mocno strzela. No i w dniu dzisiejszym również bardzo fajnie strzelił. Co prawda, jak sobie zobaczycie na wykres, od razu widać, że strzela coraz mniej. No ale tutaj niby wydawało się, że dużo, no ale zobaczcie, jakie tutaj miał po prostu strzały, więc czasem warto jest być cierpliwym. I tak jak przy tym strzale to było sto siedemdziesiąt osiem procent w ciągu jednej godziny można było spokojnie na spot sobie zarobić. Dlatego warto jest obserwować też takie coiny, które kupimy i sobie będą leżały miesiąc, dwa, trzy, aż dadzą nam bardzo fajnie zarobić. Teraz zobaczmy sobie jeszcze na szybko indeksy. Zaczniemy sobie może od indeksu S P pięćset, może na interwale dziennym. Sobie to przybliżymy. Jak widzicie, wszystko idzie według planu. Mamy tutaj odbicie dokładnie w punkt od żółtej linii i lecimy cały czas w dół. Ja już sobie przestawię tutaj może ten zielony znaczek. W momencie, jak tutaj nam wjedzie do strefy, to liczę na kolejne odbicie do góry. Ewentualnie możemy sobie tutaj oznaczyć taką linię białą jako opór. Widzimy, że tutaj lubi się cena nam zatrzymywać, no ale jeżeli przebije tą białą linię, to już ma prostą drogę do tej strefy. Zobaczmy sobie teraz indeks Dow Jones, który również tutaj bardzo fajnie odbija nam się od tego białego oporu. I teraz jestem ciekawy, prawdopodobnie dopiero w przyszłym tygodniu zobaczymy, co się wydarzy tutaj przy tych tutaj dwóch liniach, jak tutaj cena nam będzie na to wszystko reagowała. Ja liczę, że jednak przebijemy się i polecimy w dół. Tylko ja tutaj liczę jednak na odbicie na tej żółtej linii. Dlatego ja tutaj postawię przy tej żółtej linii zieloną strzałeczkę i zobaczymy za jakiś czas, co tutaj ciekawego nam się wydarzy. I zobaczmy DAX. DAX oczywiście też zalicza zjazd tutaj z tej strefy, jednak próbuje do niej wrócić. Jestem ciekawy, czy czasem tutaj się nam nie odbije od krawędzi tej strefy. Już jak widać, tutaj druga świeca nam delikatnie się odbiła. No i teraz mógłby po prostu bardzo fajnie strzelić w dół. No i nasz rodzimy wig dwadzieścia, który tutaj teraz będzie walczył przez najbliższe dni bądź tygodnie między tymi dwoma strefami. Jest taka bardzo analogiczna sytuacja jak z lewej strony przed tymi spadkami. Zrobi nam się tutaj pewnie konsolidacja dosyć długa między tą białą strefą a tą żółtą linią. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Słyszymy się oczywiście jutro. Pamiętajcie, kto nie ma konta na giełdzie BingX, to Was serdecznie tam zapraszam. Fajnym rozwiązaniem na tej giełdzie jest to, że jeżeli Wam się pozycja otwiera, dostajecie oczywiście wiadomość na telefon. No i możecie też indeksy, które dzisiaj omawialiśmy, również tam obstawiać, tak samo jak kryptowaluty, inne towary, czy na przykład Forex. Przypomnę Wam też o CoinTracking, który również jest w linku pod filmem, w opisie pod filmem macie wszystko opisane. Kto nie potrafi sobie ogarnąć zeznania podatkowego, to tutaj też jest taka opcja. Oczywiście jest i wersja darmowa, jak i wersja płatna. Jak jeżeli chcecie tą rozszerzoną wersję płatną, która nie jest aż tak droga, no to macie jeszcze dodatkowo rabat ode mnie dziesięć procent. Tak samo na giełdzie BingX macie zniżkę, no i na wskaźnikach Maximusa również macie dziesięć procent dłużej. No i możecie sobie na dzień dobry przetestować te wskaźniki tylko i wyłącznie dla osób z linku pod moim filmem. Pamiętajcie, ja reklamuję tylko te produkty, które są Wam przydatne, użyteczne, no i z których Wy dodatkowo również macie fajne korzyści. Jakbym tylko ja miał z tego jakąś korzyść, a Wy nie, to uwierzcie mi, żebym tego nie reklamował. Ja dziękuję Wam serdecznie raz jeszcze, słyszymy się jutro i przyjemnego poniedziałku Wam życzę w ten dosyć śnieżny dzień. Do usłyszenia, hej.